Dobry wieczór. <laughs> Przepraszam, że tak ze śmiechem, ale czasami docierają do mnie takie informacje i teraz akurat dzisiejszego wieczora dotarła do mnie kolejna, że ludzie, którym dobraliśmy się w jakiś sposób do dupy, e, może nieprawnie, ale po prostu zaczęliśmy o nich mówić, e, nawet nie z imienia i nazwiska, ale wszyscy wiedzą, że oni to są oni, prawda? Nie zawsze robimy to poprzez właśnie TikTok czy Facebook, czy inne takie rzeczy. Mamy różne formy komunikacji, dojścia do różnych środowisk i właśnie to robimy. I chodzi o to, że ci ludzie, ja ich nazywam yy, Waldemary, właśnie takie Waldemary, oni się odgrażają, że na przykład ja, czy moi myślący koledzy i koleżanki mundurowi na przykład, bo, bo, bo nie tylko ja staram się jakoś bronić ludzi, a jednocześnie w jakiś sposób doprowadzić do tego, żeby osoby, które łamią y, przepisy, łamią prawo, zachowują się niegodnie, nie są godni noszenia munduru, żeby ponieśli jakieś konsekwencje, a przynajmniej chociażby się wstydzili swoich czynów. No i właśnie odnośnie takich ludzi dowiadujemy, do, ja dowiaduję się na przykład, zostańmy przy mojej osobie, dowiaduję się, że oni się odgrażają, że gdzieś muszę się tłumaczyć, kiedyś już dawałem taki filmik, albo że zgłosili na przykład doniesienie na żandarmerię, że zostało ich naruszone dobra osobiste, inne takie rzeczy, nawet jeżeli wprost nie musieliśmy, nie mówiliśmy o nich. Dla mnie jest to żenujące, jest to śmieszne i tak dalej. Jeżeli ja kogoś, ktoś uważa się przeze mnie, yy, nie wiem, że jego dobra osobiste zostały naruszone, yy, yy, to, to złóżcie, kuźwa, tą, to jakieś tam, nie wiem, zgłoszenie albo coś takiego. Ja z chęcią wywalę wszystko już naprawdę w stosunku do takich osób, wywalę naprawdę wasze imię, nazwisko i wywalę wszystko to, co zrobiliście. Nie uwierzycie mi, z jaką, kurczę, naprawdę ogromną satysfakcją, z ogromną przyjemnością i tak dalej. Czemu ci ludzie to robią? Jak już się ludzie dowiedzą, że są chamami, prostakami i mają słomę w butach? No po prostu, że dalej gdzieś tam <laughs> próbują chyba pokazać, że są wielcy. Nie wiem, nie rozumiem tego. Zamiast przeprosić, zamiast zmienić swoje postępowanie, to dalej brną w to gówno. No cóż, my dalej będziemy robili swoje. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę miłego wieczoru i trzymajcie się.